Żyrondyści, prom do wojny. Ich przywódca Brissot mówił 31 grudnia 1791 roku. Nadszedł moment nowej krucjaty. Jest to krucjata o wolność powszechną. Dlaczego Brissot i inni parli do wojny? Bo rewolucja się w pewnym sensie zaczęła wypalać, bo ludzie byli zmęczeni. Trudno utrzymać aktywność ludzką przez długi okres czasu. Masy mobilizują się w pewnych sytuacjach, ale ten zapał mas jest bardzo trudno utrzymać na dłuższy czas. Starsi słuchacze być może pamiętają karnawał Solidarności. Olbrzymi zapał w sierpniu 1910 roku, ale już półtora roku później, kiedy Jaruzelski prowadził stan wojenny, to ten entuzjazm był dużo mniejszy. To ten opór, jaki stawiono huncie Jaruzelskiego, był dużo mniejszy niż się wielu spodziewało. Dlaczego? Bo wielu było już tą sytuacją zmęczonych. Tu mamy trochę podobną sytuację. Wielu ludzi jest zmęczonych, ten zapał rewolucyjny stygnie. Brissot wierzy, że wojna ożywi te nastroje ludu, że uda się znowu zmobilizować masy, że wojna tchnie w rewolucję nowego ducha. Przeciwko wojnie był Robespierre, trafnie uważając, że armia francuska nie jest gotowa do tej wojny, że nie jest to dobry pomysł na prowadzenie polityki francuskiej, no ale Robespierre nie jest wtedy jeszcze na tyle wpływowym politykiem, aby mógł narzucić swoje zdanie. 25 marca 1792 roku Francja wystosowała ultimatum, domagając się do 15 kwietnia wyjaśnienia w sprawie umów cesarza z innymi państwami, zaprzestania zbrojeń i grożąc wojną w razie odmowy. Ponieważ Franciszek II, który przejął władzę po zmarłym ojcu Leopoldzie II, nie był jeszcze cesarzem, więc nie mógł odpowiedzieć na to ultimatum. Więc nie nadeszła odpowiedź na ultimatum francuskie. Zgromadzenie prawodawcze uchwaliło prawie jednomyślnie wypowiedzenie wojny. Deputowani byli w bardzo dobrych nastrojach. Pojawia się hasło wojna pałacom, pokój chatom. Przekonanie o tym, że hasła rewolucji francuskiej zjednają dla rewolucji obywateli Austrii i wojna będzie szybka, łatwa i zwycięska. Te nastroje entuzjazmu wśród aktywistów rewolucyjnych widać w pieśni Józefa de Lisle, którą napisał dla armii Renu. Pieśń przeszła do historii pod nazwą Marsylianka, a została napisana wkrótce po wypowiedzeniu wojny. W nocy z 25 na 26 kwietnia 1792 roku w Pałacu Mera w Strasburgu ta pieśń jest obecnie hymnem Francji.
A jednak wojna nie okazała się krótka, łatwa i przyjemna. Okazało się, że Maksymilian Robespierre miał rację, że armia francuska nie jest do tej wojny w żaden sposób przygotowana. Dlaczego? Tak charakteryzował armię francuską Żywczyński. Korpus oficerski składał się głównie ze szlachty, której przynajmniej połowa nie pragnęła wcale zwycięstwa. Część zresztą od razu zdezerterowała. Żołnierze na ogół nie ufali swoim dowódcom i często odmawiali spełniania rozkazów. Zresztą dziennikarz Marat z Paryża wzywał wprost żołnierzy, by mordowali swych generałów jako wrogów rewolucji. Nawet zewnętrznie ta armia była niejednolita. Ogół żołnierzy nosił mundury niebieskie, ale ochotnicy i Gwardia Narodowa używali uniformów czerwonych. Byli lepiej płatni i sami wybierali sobie oficerów. Wszystko to sprawiało, że wojsko francuskie przypominało raczej niekarne bandy niż zorganizowaną armię. Na czele wojska francuskiego stanął generał Dumouriez, który rozpoczął ofensywę na północy. Do pierwszego starcia doszło 30 kwietnia. Na sam widok armii austriackiej żołnierze francuscy rzucili się do ucieczki. Dowodzący nimi generał Dillon, który próbował ich powstrzymać, został zabity przez własnych żołnierzy. Do wojny przyłączyły się Prusy. Francuzi liczyli na to, że Prusy nie włączą się do wojny. Armie pruska i austriacka wkraczają na terytorium Francji. Sytuacja jest trudna. 11 lipca 1792 roku żyrondyści przeforsowali słynną uchwałę Ojczyzna w niebezpieczeństwie, która wprowadzała de facto stan wojenny i wzywała do broni wszystkich obywateli. W drugiej połowie lipca ogłoszono powszechną mobilizację. Ta powszechna mobilizacja wśród radykalnych mas miejskich spotkała się z entuzjazmem, natomiast wywołała olbrzymią niechęć bardzo wielu mieszkańców francuskiej prowincji. To był trzeci powód po likwidacji prowincji, cywilnej konstytucji duchowieństwa, zrażenia się wielu chłopów do rewolucji francuskiej. Wiadomość, że dzieci chłopskie mają iść na wojnę, że mają opuścić gospodarstwa, wywołała przerażenie bardzo wielu francuskich gospodarzy, bardzo wielu rolników. Nie mieściło im się w głowie, że można przymusem wezwać do wojska dzieci chłopskie. Jakobini uważają, że nieszczęścia, które spadają na Francję, są wynikiem zdrady bezkarności zdrajców, że zgromadzenie prawodawcze, w którym dominują żyrondyści, jest zbyt pobłażliwe. Jakobini dominują w Paryżu. Żyrondyści mieli bardzo ograniczone wpływy w stolicy Francji. Nastroje w mieście są więc złe. I oto 25 lipca 1792 roku Armia Środkowo-Pruska znajduje się nad granicą z Francją. Dowodzący nią książę Brunszwicki podpisuje tekst przygotowany przez jednego z emigrantów, sądząc, że wydana odezwa przyspieszy koniec wojny. Ta odezwa była olbrzymim błędem politycznym i miała bardzo daleko idące konsekwencje. Dlaczego? Kilka fragmentów odezwy podpisanej przez dowódcę armii pruskiej. Cytat pierwszy. Miasto Paryż i wszyscy jego mieszkańcy bez różnicy winni natychmiast i bez zwłoki ukorzyć się przed królem. Dalej możemy przeczytać. Gdyby zamek Tuileries został siłą zdobyty lub atakowany, gdyby ich królewskim mościom, królowi, królowej, rodzinie królewskiej wyrządzono najmniejszy gwałt lub zniewagę, to wywrą zemstę przykładną i na zawsze pamiętną, wydając Paryż egzekucji wojennej na całkowite zniszczenie, a buntowników, którzy tym zamachom są winni, na zasłużoną karę śmierci. Intencje autora tej odezwy były pewnie szlachetne. Chciał chronić króla i jego rodzinę, ale skutek był zupełnie odwrotny. Oto znienawidzone wojska najezdnicze, jak postrzegano wojska pruskie, grożą Paryżowi, stają po stronie króla. Dla mas ludowych to dowód zdrady króla, że król jest zdrajcą. Była to więc tak zwana niedziela przysługa. Zamiast pomóc królowi, odezwa przyczyniła się do dramatycznego pogorszenia się sytuacji Ludwika XVI. 10 sierpnia Jakobini zmobilizowali tłumy gwardzistów i otoczyli pałac Tuileries. Król z rodziną schronił się ze zgromadzenia prawodawczego. Szwajcarzy i zgromadzona w Tuileries szlachta stawiła opór nacierającym mieszkańcom Paryża. Król kazał przerwać daremny opór. Tłum wtargnął do zamku i wymordował paruset jego obrońców, w tym przeszło 500 szwajcarskich gwardzistów, demolując przy tym wnętrze zamku, niszcząc cenne obrazy i rzeźby. Król uratował życie, ale w następstwie tych wydarzeń trafił do więzienia. Miejscem jego więzienia stało się więzienie w Temple. Wydarzenia 10 sierpnia Żywczyński określa jako drugą rewolucję. Dlaczego? Ponieważ jego zdaniem obaliła ona władzę królewską i rządy burżuazji. Przekreśliła burżuazyjną konstytucję z 1791 roku. Faktycznie wprowadzono republikę demokratyczną, choć dalej pod względem społecznym iść nie chciano. Dlaczego Żywczyński widzi w tych wydarzeniach tak radykalną zmianę? Bowiem władzę We Francji przejęła Rada Wykonawcza, złożona z 6 ludzi, w tym Dantona, i przy tej okazji uchwalono, że do nowego parlamentu, zwanego Zgromadzeniem Narodowym, prawo wyborcze będą mieli wszyscy pełnoletni Francuzi żyjący z własnej pracy. Czyli de facto zniesiono cenzus majątkowy. Konsekwencją tych wydarzeń jest również narastanie rewolucyjnego terroru. 15 sierpnia Zgromadzenie Prawodawcze uchwaliło, że ojcowie, matki, żony i dzieci emigrantów są zakładnikami odpowiadającymi za czyny tych ostatnich. Mamy więc do czynienia z odpowiedzialnością zbiorową, rzeczą absolutnie sprzeczną z jakimkolwiek poczuciem sprawiedliwości czy praworządności. Oto za winy dzieci mają odpowiadać rodzice, oto za winy rodziców mają odpowiadać dzieci. Podobne zasady wprowadzone zostaną po przejęciu władzy w Rosji przez bolszewików. 26 sierpnia postanowiono uwięzić wszystkich księży niezaprzysiężonych. Przy tej okazji zakazano duchownym noszenia sutan i habitów. Jednocześnie skonfiskowano dzwony i wszystkie przedmioty z brązu i miedzi na użytek wojska. 2 września kapituluje Verdun, ostatnia twierdza na drodze do Paryża. Jakobini widzą w tym skutki wszechpanoszącej się zdrady i bezkarności zdrajców i dochodzi do wydarzeń, które przeszły do historii pod nazwą masakry wrześniowe. Oto od 2 do 5 września uzbrojone bandy kilkuset ludzi szły od więzienia do więzienia, zabijając więźniów politycznych, ale nie tylko. Przy tej okazji zabito bardzo wielu zwykłych przestępców. Zabijano nawet kobiety i młodzież w domu poprawczym. Jak się szacuje, zamordowano wtedy w Paryżu 1400 osób, w tym przeszło 200 księży. Podobne mordy miały również miejsce na francuskiej prowincji. Oblicza się, że te masakry wrześniowe w Paryżu i na prowincji łącznie pochłonęły od 10 do 12 tysięcy ofiar. Te swoiste samosądy działy się przy całkowitej bierności apatii ówczesnych władz. Dominujący wówczas w polityce francuskiej Danton chwalił się później, że to on dał rozkaz, jak to powiedział, wytępienia konspiratorów i nędzników. I dalej Danton mówi. Chciałem, by cała młodzież paryska przybyła do Szampanii splamiona krwią, co dawało mi gwarancję jej wierności. Chciałem oddzielić ją od emigrantów rzeką krwi. Ale to, co uratowało rewolucję francuską, co sprawiło, że Francja nie przegrała wojny z Prusami i Austrią, to nie był terror. Tą rzeczą była pogoda. Oto wrzesień 1710 roku był wyjątkowo mżysty i deszczowy.
Wilgotne drogi, wilgotne powietrze, przemoczeni żołnierze. To wszystko powoduje choroby, to wszystko dziesiątkuje armie najezdnicze i to wszystko odegrało decydującą rolę w zatrzymaniu postępu wojsk pruskich i austriackich. W połowie września książę brunszwicki sforsował linię Lasu Aragońskiego, wychodząc na tyły dwóch armii francuskich, Dumourieza i Kellermana, który właśnie nadciągał z południa, by połączyć się z Dumouriezem. W tej sytuacji 20 września doszło do spotkania pod Valmy, spotkania z odwróconym frontem. Prusacy plecami do Paryża, Francuzi plecami do granicy. Historyk Marian Kukiel tak opisał to doniosłe wydarzenie. Cytuję. Atak pruski poszedł na armię Kellermana, którą Dumouriez w porę zasilił. Zajmował ona pozycję na wzgórzu pod Valmy. Zaczęła się parogodzinna, potężna na owe czasy kanonada, w której doskonała artyleria francuska, część sił francuskich najmniej naruszona przez wydarzenia rewolucji, działała bardzo skutecznie. A ogień pruski, choć dotkliwy, nie zdołał złamać szyków francuskich, które wytrzymały go dzielnie. Gdy piechota pruska zaczęła podchodzić schodami, swym klasycznym manewrem, wysunęły się naprzeciw granatowe kolumny ochotników z okrzykiem Wiwat naród i śpiewem Marsylianki. Natarcie załamało się. Po dłuższej jeszcze kanonadzie książę brunszwicki skorzystał z ulewnego deszczu, by je odwołać. Na mokrych i głodnych biwakach armii pruskiej tego wieczora panowało przekonanie, że w tej akcji, w której straty każdej ze stron wyniosły tylko po paruset ludzi i którą trudno było nawet nazwać bitwą, dokonało się coś wielkiego. Goethe, który jako dygnitarz sasko-weimarski towarzyszył tam swemu księciu, odezwał się. Tutaj i tego dnia poczyna się nowy wiek w dziejach świata. Kiedyś będziecie mogli rzec, byłem przy tym. Zaczynają się rozmowy między Francuzami a Prusakami. Francuzi przekonują Prusaków, aby odstąpili. Dumouriez przekonuje, że nie będzie im tego odwrotu utrudniał. Ale jak ocenia Marian Kukiel, cytuję. Od tych perswazji skuteczniejszym jeszcze argumentem była dezynteria od surowizn, jakimi głodni Prusacy próbowali się żywić, malaria i przeziębienia masowe. Nastąpił żałosny odwrót Prusaków do granicy. Armia ich stopniała do połowy. Tak więc losy wojny odwróciły się na korzyść rewolucyjnej Francji. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.